Top 5 najbardziej rdzewiejących aut, czyli te, które rdzewieją szybciej niż twoje zaufanie do używanego Golfa z OLX. Miejsce 5. Opel Astra G. Kupujesz, bo tania, sprzedajesz, bo znikła. Astra drugiej generacji miała jedną supermoc – rdzewienie w czasie rzeczywistym. Progi, nadkola, tylna klapa, wszystko w pakiecie startowym. Zardzewiała tak szybko, że w Niemczech zaczęli ją nazywać Rostel Astra. Miejsce 4. Ford Focus MK1. Wyglądał świetnie, prowadził się znakomicie, ale jego karoseria, cóż, miała wbudowany system samozniszczenia w trybie wilgotnym. Próg? Zardzewiały. Nadkole? Zniknęło. Bagażnik? Tylko wspomnienie. To był samochód, który uczył pokory i szpachlowania. Miejsce 3. Fiat Punto 2. Punto po włosku znaczy punkt. I dokładnie w punkt trafili z rdzą. Nadkola? Zjedzone. Drzwi? Przezroczyste. Naturalnie. Fiaty z początku XXI wieku rdzewiały szybciej, niż makaron gotuje się w wodzie. Miejsce 2. Suzuki Swift. Ten samochód był jak suchar. Suchy, tani i kruszył się z czasem. Właściciele mówili, że rdza była w nim opcją fabryczną. Swift Rust Edition. Czasem widziano modele z tak przerdzewiałymi progami, że pasażerowie mogli wystawiać nogi jak w Flintstone'ach. Miejsce 1. Daewoo Lanos. Król polskiego złomu, legenda rdzy, mistrz w kategorii rozpadł się, zanim spadła cena OC. Lanos potrafił rdzewieć w miejscach, o których nie wiedział nawet producent. Niektórzy twierdzili, że rdza była tak integralna z konstrukcją, że bez niej auto by się rozpadło. Tak więc pamiętaj, że luksus to nie zawsze moc silnika czy skóra w środku. Czasem luksus to po prostu auto, które jeszcze nie rdzewieje.